Elo! Ja jestem i zagrałem sobie w FIFA z Danielem.
Hello! Erba! Tak, 1, 2, 3, 8. Cześć.
No.
Dobra, ja gram ci.
Gotowy na ten super mecz?
Dobra, ja cieniasami gram.
<laughs> Czekaj, wezmę sobie.
Dobra, zobaczymy, jakich cieniasów mamy tu w zespole.
Czekaj, czekaj. No, a ja se wezmę mojego super gracza.
Ale nie, on jest tylko w tym, w realu. A, kurde.
A ja gram Realem.
Dobra, a ja tu mam jakiegoś. Co to jest? O, Neymara, mam jeden bardzo dobry zawodnik. Dobra, same cieniasy, dobra, mogę grać.
<laughs> Dobra, to dawaj.
Pa, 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 jaki cienias, patrz, biegnie.
Ale nie, ty pa.
Pa, patrz, biegnie, pa! Każdy strzelił gola.
Kurde, mi ten pad źle hasa, ja go muszę sobie jakoś kiedyś, kurde, kupić cenowego, bo to jest masakra.
Dobra, no, gramy.
Dobra, to nadupcamy, nie? Ile ma mamy?
O, dobra, czekaj, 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 już chwila. Dobra, cieniasy zaczynają. Dobra, łysy Meksykanin.
<laughs> Ja, już mnie jedzie, już mnie jedzie, ty patrz, patrz jak idzie.
O.
Pocz! Gówno.
Patrz, patrz, rożny, rożny.
O nie no! Co za...
Ale nie, ja bardzo rzucać nie będę, to oni nie zaskoczą.
<laughs> Nie mają tyle siły, by w bramkę dokopać.
Ale dobra.
Ty.
Ty.
<laughs> Nabiłem cię.
Nie fair.
<laughs> Wszystko fair, wszystkie chwyty dozwolone.
Nie. Dobra, najlepszy piłkarz z piłką biegnie. Kurde.
Patrz, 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 patrz.
Ty.
Patrz! Poszła, ej no wyszła, co ty?
<laughs> Patrz.
A, Fizzer jest? Moc.
Ustawiony zawodnik 1. No i
Ale mi coś... Nie, muszę sobie innym programem nagrywać. To następny odcinek, już zagramy innym.
No czekaj, to dopiero spojrzę.
Muszę podłożyć, bo ja mam komputer na węgiel.
<laughs>
I dlatego mi tak idzie. Mam komputer na węgiel. I węgiel mi przynosi z tej złotej runy.
Złotej rudy.
No, z rudy spod Śląska. I dlatego mi się tnie, bo muszę węgiel podłożyć. Patrz, nie strzelisz! Jest!
Patrz!
Pięknie, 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 pięknie!
Pięknie, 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 pięknie.
A, wyłącz to! Gramy. Patrz, bo Sergio Puckec nie strzelił.
Ale mi tnie, ale będę miał, kurde. To ja gram na typie hard, nie? Bo węgiel mi się skończył w kompie.
Barcy, srarcy.
Nie, ja chciałem mu podać, ty, ja chciałem mu podać, bo miałem podać, ale zły analog, źle analog miałem ułożony.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję ci.
Nie, a ja tobie nie, wiesz? Ja tobie nie.
Ojej, Karzeł stracił piłkę.
Karzeł, ale dobry karzeł, nie?
Jaki karzeł? Mały, ale mały.
I na bramkę! Pucz! Pucz! Jo!
<laughs>
Czekaj, tu nagrywam, babcia. Ja! No ja, no ja, no ja, no ja, jeszcze mi tak, nie, zobaczymy, jak to wyjdzie przy tym. Przy 9 FPS-a, jestem super mega elo.
Patrz, patrz, te cieniasy podają.
Patrz. <laughs> Widziałeś to? Widziałeś? Patrz! Patrz, patrz, patrz! Wywracają się przez tą bramkę.
<laughs> Nie było faulu. Ja nigdy nie faulu. Patrz, patrz. Jeszcze ja dostanę żółtą.
<laughs>
A niech lecą w koszta.
O, Ronaldem strzelam. Jest, Ronaldo.
Dobra, dawaj, graj. Nie.
Nie mogę?
Nie, ja ci nie pozwalam.
Mogę.
Dobra, dawaj.
Jeszcze źle kopłem.
Ach.
O, to mi chyba za brzydko nagra, wiesz?
Trudno.
No, nie będzie na YouTube super meczu, nie będzie. Będę smutny. No i jeb, i jeszcze obok piłki.
<laughs> Ale ja chciałem faul.
<laughs> Samobuja rypnął! Nie, ja się popłaczę przez ten mecz, naprawdę. Ze śmiechu popłaczę się prawie. Jaki samobój, nie! Brawa ci się takie należą. Powinieneś grać. No patrz, i do piłki mi żaden nie pobiegł. Znowu na tym przycisku mi biegli. Ale ta gra jest... Jaki ten... Muszę sobie nowego pada kupić i to bez trzech zdań.
No ej! Sergio Burger.
Sergio Burger.
Nie, Daniel. No i znowu na triku mi biegł. Daniel.
Karzeł nie trafił.
Niszczysz system w Fifie. Ja też. Na dobieg, na dobieg, na dobieg. Nie na dobieg, dobra. Jest! O, druga!
<laughs>
Znowu! Poprzeczka! Do kogo? Ty. Co za paciulok! Nie, nie Daniel. Tok, aha. Nie Daniel. Tok nie będzie.
Rożny.
Tok nie będzie. Fuck!
O. Jedyny wysoki. Tak.
<laughs> O, jak mnie wziął. Co za typek. Jesteś dobry. Patrz, biegnie Fizz, biegnie Fizzer, biegnie, biegnie, biegnie. Poda. Idę na bramkę. Haha! Ha!
A co ty robisz?
Haha! Strzelam ci bramki. A jak się cieszy, jak koń na paszę, bo strzelił bramkę.
Dobra, przełączaj to, bo nie będę oglądał. Zaczynamy klepać, panowie.
Au. Jest.
O.
No i tak, tak! Jestem zarypisty. Tak, tak.
No wiem.
Jestem zarypi. O, dobra.
To faulujemy, faulujemy.
Nie.
No i co, może chcesz tą piłkę? Patrz, ją tu dam. Chcesz?
Możesz mi ją dać, nie? Ja ją bardzo chcę. O tej piłce marzę, do cholery.
Nie dam ci piłkę sam.
Plus 4 jeszcze do...
Czerwona będzie.
A dlaczego?
Ja, ale patrz, jak mnie ściął.
Nic nie było.
<laughs> Centralnie w dupę.
<laughs> Ale on tak tego nie czuję, jest komputerowy. Dobra, gramy. Gramy.
Dobra. Jebut. Patrz. Nie strzelisz mi tej bramki. Niczula. Si.
Kurde.
Amazing!
Ja dzisiaj dnia nie mam.
Amazing! Tak, Daniel. A pochwal się, jaki wynik był w poprzednim naszym meczu.
8-2.
<laughs>
Dla mnie.
Tak. <laughs> No, no. No i gdzie ty kopiesz? No pa jaka kaleka, on ma krzyw... O, dobrze, nie, dobra, spalony. Nie, koniec połowy, dobrze.
Czekaj, zmian. Ja muszę sobie karłów jakiś dać do tego, do zespołu nowych, bo...
A, jest Fizzer, 13 jest super, nie?
Dawaj, dawaj, klikaj.
Klikam, już klikam. Ale ten samobój był super, naprawdę.
No. Ale to nawet nie miał być samobój, bo to po prostu ja chciałem ślizgiem wejść. A tak się
Pomyliły się przyciski, nie? Też tak miałem, tylko że ja samobója jeszcze nie strzeliłem nigdy.
A mogę... O, ja już tyle razy. Tego o.
A, za mocno. Mogłem nie biec, mogłem normalnie ci ten.
Wiesz, ja jako fan Realu nie mógł wygrać Barceloną z tobą. Ach, brazylijski.
Patrz, jeszcze nie strzelisz. <laughs>
No bo zablokował mnie. Ten świniok.
Patrz, biegnie, podaje, ten biegnie. I mój. Moja piła.
Nie możesz trzymać gry bez piłki. No co ten Ronaldo co robi?
Gdzie ten był? <laughs>
Myślałem, że drugi samochód.
O, trochę chyba za mocno. Nie, dobra. Tu jestem, a. Już się pogubiłem, którym gram. O! Nie, nie strzelisz tej bramki. O nie! Wiesz, że mogłeś podać.
No! Ale ja tylko... Za ten... Za lekko.
Mogłeś podać, wiesz?
Idź, no, od Cristiano Ronaldo.
Przecież to jest niby taki super gracz. Tak ty mówisz.
No bo on jest najlepszy na świecie.
Nie no, dobrze gra. Fajnie mi się najlepiej Realem gra w Fifie.
No.
Najlepiej. Szybkich mają typów. I dobrych. Wow!
Neymar, Neymar!
A brama! Pełen szacun i respekt, Daniel.
Patrz, w końcu, w końcu. Ile jest 2-1?
Tak.
No to jeszcze wygram.
A nie bądź taki pewien, chłopie.
Teraz już gramy, teraz nie ma bata. Patrz, patrz.
A może i przegram jeszcze ten mecz. Może nie. O, patrz. Patrz, patrz.
A czego nikogo na obronie nie ma?
Prawie.
No to bramka ci cienki, Casillas lepszy.
Kurde, ci to nawet... A, Fizzer, dobra. To on umie, on umie. No po prostu mu zeszła, nie? Po prostu mu zeszła, on umie grać.
Tak jak ty w Realu.
Cicho. <laughs>
Ty też umiesz, tylko ci schodzi. Pod wiatr gramy zawsze.
W moją stronę.
Ale nie we wolno piłki!
A, jest mój piękny bramka. Jest moc, jest power, energia, alfa.
Patrz.
Ole, patrz.
Kurde, już speeda nie nacisłem.
Tak. Nie, na razie gram.
Patrz, patrz, patrz. W ogóle obrony, zero. To jest Barcelona.
Nie, ja chciałem podejść bliżej do bramki i podać, ale mi nie wyszło. Palę te... Tak, ja tak palę te wszystkie moje akcje.
No. To się dobraliśmy. <laughs>
Jest! Nie, no za mocno. Ja, a i tak spalony, dobra. To w dupie z tym. Jeśli spalony, to może być, tak? To bym płakał nad tą straconą bramką. O, już myślałem, że strzelisz mi to.
Ja też myślałem.
Wasyl, coś tam, kurde. Bazyl, jak ty grosz?
<laughs> Bazy.
Wyszły. No powinno być wyjście, co jest?
Jakie wyjście out ci mówi.
Patrz, biegnę do piłki Fizem, Fizem, Fiz biegnie, Fiz biegnie, Fiz biegnie i strzela. Yeah, motherfucker! W końcu!
Utworzony zawodnik jeden strzelił gola.
Nie! Fizzer w 77 minucie.
U mnie jest utworzony zawodnik. Dobra, wyłącz to tylko. Ale wyłącz to!
Brawa jest i... Kambodża, nie? Coco Jumbo. No nie? To tak denerwuje.
Kurde, ten pasek mi zasłania.
No, za dużo kiwki, ale powiem ci, udało ci się. Patrz!
A, dobra. Patrz, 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 patrz.
Kambodża. Nie, no do piłki, a nie obok piłki.
Patrz! Supek.
Mhm. Ale mi się tnie. O, chyba nie będzie ładnie, jak się ten... Tak dzieje. Ale rypać to, i tak to wrzucę na YouTube. Nie, no źle mi biegł. Patrz, jak mi źle... Oni mi strikiem biegną. Pieprzony przycisk na padzie. <laughs>
<laughs>
Co za knyfle. Niby 60 FPS-a mi Patrz!
No.
Ja znowu, a tak ładnie szła. Niebiesko włosy daje z siebie wszystko. Nie.
Złoto włosa.
Niebiesko-złoty Fizzer. Jakbym miał grać w takich zespółkach? Co jest? Za co?
Rzut wolny. Tylko jak ja mam to wrzucić tymi... Kurde. Patrz.
Nie ten przycisk! O, tak miało być dobrze. A jednak wyszło fatalnie. Jak mogłem z tobą wygrać raz 8-8-2, jak teraz mi tak idzie źle?
Bo wtedy było 15 minut.
<laughs>
Zobaczymy jutro, pogramy jeszcze.
Patrz, do bramki wybije. Spalony.
Tak, spalony. Dlatego nie broniłem go.
Nie broń. Znowu spalony. Nie, koniec już. No to super gra, nie? GG.
No nie, bo przegrałem.
GG. Yo, yo.
Nie, przegrałem.
Yo, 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 yo. Tak się gra, ta, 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 tak się gra, ta, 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 to, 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 tak się gra.
O, dałem, włączaj tę grę, a nie.
Yo, siemano. No, pożegnaj się z ludźmi. No to
Pożegnam się z ludźmi.
No to siemano, yo.
Cześć.